Zofia pamięta tę skrzynię od zawsze. Stała w ciemnym kącie strychu, otulona kurzem, jakby czas sam próbował ją ukryć. Drewniana, ciężka, z mosiężnymi okuciami i dużą, zardzewiałą kłódką, której klucz, jak mawiała babcia, dawno przepadł. Dla Zofii była jak relikwia czegoś większego, czegoś, o czym nikt w rodzinie nigdy nie mówił. Tam nie ma nic ciekawego, tylko stare rzeczy z czasów, których nikt już nie pamięta, powtarzała babcia Danuta za każdym razem, gdy mała Zofia pytała o skrzynię. Ale w głosie babci była nuta nerwowości. Nie oburzenia, nie złości. Raczej coś pomiędzy zmęczeniem a lękiem. Zofia była bystrym dzieckiem. Zauważała rzeczy, które dorośli chcieli ukryć. Jak to, że babcia każdego ranka siadała przy stoliku z fotografią, odpalała świeczkę i szeptała coś pod nosem. Czasem płakała. Ale kiedy Zofia próbowała ją zapytać, Danuta tylko się prostowała, ocierała łzy i odpowiadała: W życiu są rzeczy, których nie musimy wiedzieć, Zośka. Niektóre wspomnienia bolą tak bardzo, że lepiej pozwolić im spać. W tamtym domu panowała zasada niepisana. O przeszłości się nie mówi, zwłaszcza o roku 1973, zwłaszcza o matce Zofii, Helenie. Zofia wiedziała tylko, że jej mama zmarła młodo, miała zaledwie 27 lat. Wypadek samochodowy podobno. Nikt nie chciał o tym mówić. A kiedy próbowała dopytać ciotkę czy sąsiadkę, wszyscy milkli lub zmieniali temat. Jakby istniała granica, za którą czaiło się coś zbyt trudnego do wypowiedzenia. Dorastając w tym domu, Zofia czuła, że coś jest nie tak, że życie jej matki, jej rodziny to nie była zwykła historia, że w ścianach tego domu żyją tajemnice, a strych z tą starą skrzynią nie jest tylko miejscem na rupiecie. Po śmierci matki Zofia została wychowana przez babcię. Danuta była surowa, ale sprawiedliwa. Nie przytulała często, ale jej obecność dawała poczucie bezpieczeństwa. Była jak mur, szorstki z zewnątrz, ale niezłomny. To dzięki niej Zofia ukończyła szkołę, znalazła pierwszą pracę, przetrwała młodość. Ale nigdy nie przestała myśleć o skrzyni. W każdą wigilię, kiedy wszyscy już spali, Zofia chodziła po cichu na strych. Siadała naprzeciwko skrzyni, patrzyła na nią i zastanawiała się, co mogłoby się w niej kryć. Zdjęcia, listy, dokumenty. A może coś, co odmieniłoby wszystko. Ale zawsze wracała do łóżka, z tą samą pustką w sercu, z tą samą niewiedzą. Nie miała odwagi złamać zakazu, który nawet nie został nigdy wypowiedziany wprost. Czas mijał. Babcia starzała się, chorowała coraz częściej, ale nigdy nie wspomniała o skrzyni, ani razu, nawet kiedy już ledwo mówiła. Aż do tamtego dnia, w marcu, kiedy zgasła cicho, bez słowa we śnie. Pogrzeb był prosty, skromny, tak jak chciała. Kilka osób, parę wspomnień. Zofia została sama. Z domem, z ciszą i z testamentem.
Otworzyła kopertę z drżącymi dłońmi. Spodziewała się formalności, może jakiegoś pożegnania, ale to, co przeczytała, ścięło jej krew w żyłach. Zośka, jeśli to czytasz, to znaczy, że już mnie nie ma. Wiesz dobrze, co stoi na strychu. Klucz znajdziesz w dzienniku, tam, gdzie wszystko się zaczęło. Przebacz mi. To, co odkryjesz, może zaboleć, ale zasługujesz na prawdę. Podpis: Danuta. Zofia siedziała w kuchni z listem w dłoni i czuła, jak świat, który znała, zaczyna się kruszyć. Klucz? Dziennik? Co to wszystko znaczyło? Przebacz? Za co? Jeszcze tej samej nocy przeszukała bibliotekę. Wiedziała, że babcia miała stary dziennik, niebieski zeszyt w kratkę, który zawsze chowała za tomem poezji Norwida. Zofia odnalazła go bez trudu. Między stronami znajdował się maleńki kluczyk, owinięty w kawałek koronki. Prawie upuściła go z wrażenia. Ręce jej się trzęsły. Wzięła latarkę, weszła na strych i stanęła przed skrzynią. Po tylu latach. Czuła się jak dziecko, które wraca w sen, który śniło całe życie. Wsunęła klucz. Zamek zaskrzypiał, ale po chwili puścił. Przez moment Zofia nie mogła się ruszyć. Patrzyła na wieko, jakby bała się, że to wszystko się zaraz rozmyje, że to sen. Ale to nie był sen. To był początek czegoś, co miało zmienić wszystko. Otworzyła skrzynię. Zapach starego papieru, drewna i lawendy uderzył ją w twarz. W środku leżały rzeczy, które wyglądały na z pozoru zwyczajne. Zdjęcia, listy, kawałek materiału, jakiś medalion, akta. Ale każde z tych przedmiotów miało swoją wagę. Każde mówiło coś, czego nikt dotąd nie odważył się powiedzieć. Zofia wiedziała, że już nie ma odwrotu. Tajemnice z 1973 roku przestały być milczeniem, stały się głosem, a ona ostatnią osobą, która mogła go usłyszeć. Zofia nie pamiętała, kiedy ostatnio trzymała coś tak ciężkiego nie w rękach, ale w sercu. Gdy podniosła wieko skrzyni i spojrzała do środka, miała wrażenie, że otwiera nie tylko stary kufer, ale całą przeszłość, którą jej rodzina tak skrupulatnie ukrywała przed światem i przed nią samą. Na wierzchu leżała aksamitna chusteczka, lekko wyblakła, pachnąca lawendą i starym papierem. Pod nią kilka fotografii w czarno-białych tonacjach, oprawionych w sztywne ramki. Twarze, które znała tylko z opowieści i takie, które widziała po raz pierwszy. Młoda kobieta z wyraźnym spojrzeniem. To musiała być babcia Danuta, jeszcze zanim życie ją złamało. Obok niej mężczyzna w mundurze milicyjnym. Uśmiechał się, ale oczy miał zimne, puste. Jego obecność na zdjęciu wydawała się czymś niestosownym. Zofia poczuła niepokój. Sięgnęła głębiej. Koperta. Na niej jedno słowo starannie napisane piórem. Helena.
Serce Zofii zabiło mocniej. Otworzyła ją i zaczęła czytać. List był napisany drżącą ręką, ale treść była wyraźna, uporządkowana, pełna emocji, które nigdy wcześniej nie znalazły ujścia. Zofia nie mogła uwierzyć w to, co widziała. Babcia Danuta opisała wydarzenia, które dotąd były tylko szeptem między ścianami domu, jeśli w ogóle. To był dziennik bólu, odwagi i decyzji, które zmieniły życie kilku pokoleń. W 1973 roku Danuta miała 19 lat i była studentką filologii polskiej na Uniwersytecie Warszawskim. Inteligentna, pełna pasji, zakochana w poezji i wolności. Brała udział w nielegalnym ruchu oporu przeciwko cenzurze PRL-u. Roznosiła ulotki, przepisywała zakazane wiersze, spotykała się potajemnie z innymi młodymi ludźmi, którzy wierzyli, że słowo ma moc zmiany świata. Pewnego wieczoru została zatrzymana podczas ulicznej akcji. Miała przy sobie tomik Herberta z zakreśleniami i notatkami na marginesie. Zabrali ją na komisariat bez słowa. Przesłuchiwano ją przez 3 dni, bez dostępu do rodziny, bez prawnika. Głód, strach, upokorzenie. A potem coś gorszego. Pewnej nocy do celi weszło dwóch mężczyzn. Jeden z nich był tym samym, którego twarz Zofia widziała na fotografii. Kapitan milicji, znany ze swojej brutalności i bezkarności. Danuta nie pisała szczegółów. Nie musiała. Między wersami czuło się wszystko. Krzyk, którego nikt nie słyszał. Ciszę, która zabiła więcej niż ból. Zofia czytała dalej, z każdą linijką czując, jak w niej pęka coś, co uważała za stabilne. Danuta została wypuszczona 2 tygodnie później. Wróciła do domu inna. W milczeniu, w samotności, z poczuciem hańby, które nie należało do niej, ale które ją zżerało od środka. Miesiąc później odkryła, że jest w ciąży. Chciała usunąć dziecko. Próbowała, ale w tamtych czasach nie było to takie proste. Lekarz odmówił, ksiądz potępił, a matka, czyli prababcia Zofii, zamknęła temat jednym zdaniem. Bóg dał, Bóg zabierze. Nie nasza sprawa. Danuta została sama. W ciągu 9 miesięcy ciąży nie wypowiedziała ani razu słowa dziecko. Bała się spojrzeć w lustro. Ale kiedy urodziła Helenę w państwowym szpitalu bez obecności bliskich, coś w niej pękło na nowo. Nie była w stanie jej zostawić. Gdy pielęgniarka podała jej zawiniątko, Danuta spojrzała w oczy tej istocie i zobaczyła coś, czego się nie spodziewała. Niewinność. Człowieka, który nie zawinił. Krew jej krwi. Dziewczynkę, która nie miała nic wspólnego z tym, co ją stworzyło. Postanowiła wychować ją jak własne dziecko. Ukryć prawdę.
Nigdy nie powiedzieć jej, skąd naprawdę pochodzi. Przed światem Helena była jej córką, poczętą z młodzieńczej miłości, której imienia już nie pamiętała. Przed sobą samą Danuta była matką z obowiązku, ale z każdym dniem stawała się nią z wyboru. Miłość przyszła powoli, ale przyszła, silniejsza niż strach, głębsza niż rana. Zofia odłożyła list, bo nie była w stanie czytać dalej. Płakała. Ale nie tylko z bólu, z ulgi, z szacunku, z zachwytu nad siłą kobiety, którą znała całe życie, ale której prawdziwej historii nigdy nie usłyszała. Sięgnęła znów do skrzyni. Kolejne dokumenty, raporty milicji, protokoły przesłuchań, odręczne notatki Danuty, kartki z kalendarza z zaznaczonymi datami. Zdjęcia Heleny jako dziecka. Zofia widziała w niej siebie, te same oczy, ten sam uśmiech. Tylko teraz wiedziała, że to uśmiech, który wyrósł na bólu. Na dnie skrzyni znajdowała się jeszcze jedna rzecz. Maleńki woreczek z haftem. W środku srebrny pierścionek z wygrawerowanym imieniem Helena. I jeszcze jedna kartka, najkrótsza ze wszystkich, zapisana z tyłu starego zdjęcia. Nigdy jej nie powiem, ale ty, Zosiu, masz prawo wiedzieć i wybrać, co zrobisz z tą prawdą. Zofia usiadła na podłodze. Czuła, że już nie jest tą samą osobą, która kilka godzin temu weszła na strych. Wszystko, co myślała o swojej rodzinie, o swojej tożsamości, o przeszłości, zostało zakwestionowane. Ale nie czuła złości. Czuła coś innego, coś bardziej złożonego. Dumę, smutek, miłość, przede wszystkim odpowiedzialność. Ta skrzynia nie była już tylko meblem, stała się grobowcem prawdy, a teraz bramą do nowego początku. Zofia siedziała na zimnej podłodze strychu przez wiele godzin. Czas przestał mieć znaczenie. Przez szpary w dachu sączyło się blade światło poranka, a ona nadal trzymała w rękach stare listy, fotografie i dokumenty, które roztrzaskały jej dotychczasowe życie na milion kawałków. Wydawało jej się, że zna swoją rodzinę. Wydawało jej się, że zna samą siebie. A jednak każde słowo zapisane przez Danutę, każda pożółkła kartka mówiła jej coś innego. O przeszłości, o cierpieniu, o miłości, tej trudnej, tej milczącej, tej, która nie potrzebuje uznania, by być prawdziwa. Z jednej strony czuła gniew na system, który pozwalał bezkarnie krzywdzić, na społeczeństwo, które milczało, na rodzinę, która przez całe życie ukrywała przed nią prawdę, ale z drugiej strony była wdzięczna za to, że istniała. Za to, że Danuta zamiast wyrzec się dziecka, które przyszło na świat z gwałtu, zdecydowała się je pokochać. Za to, że miała matkę, Helenę, która choć krucha i delikatna, nigdy nie pozwoliła, by Zofii czegokolwiek brakowało. Zofia zaczęła zadawać sobie pytania, na które nikt już nie mógł jej odpowiedzieć. Jak wyglądałoby życie Heleny, gdyby znała prawdę?
Czy Danuta zrobiła dobrze, chowając ten sekret głęboko w skrzyni przez pół wieku? Czy była tchórzem, czy bohaterką? Czy prawda zawsze jest lepsza od kłamstwa, nawet jeśli boli? Zeszła ze strychu dopiero wtedy, gdy światło dnia zalało kuchnię. Zrobiła herbatę, usiadła przy stole i patrzyła w okno, jakby chciała tam znaleźć odpowiedzi. Ale one nie nadchodziły. Zamiast tego przyszło poczucie odpowiedzialności. Skoro Danuta postanowiła przekazać jej tę prawdę, tylko jej, nikomu innemu, to znaczyło, że wierzyła, że Zofia coś z nią zrobi, że nie pozwoli, by historia znów zamilkła. Kilka dni później wróciła na strych, tym razem z kamerą. Usiadła naprzeciwko skrzyni i zaczęła mówić. Bez scenariusza, bez prób, po prostu mówiła. O Danucie, o Helenie, o tym, jak prawda potrafi zniszczyć, ale też zbudować. O tym, że są kobiety, które żyją całe życie z bólem, którego nie wybrały. I o tym, że czasem miłość polega na tym, by milczeć przez 50 lat, by ktoś inny mógł żyć bez ciężaru. Nie publikowała filmu od razu. Wahała się. Czuła, że dotyka czegoś zbyt intymnego, zbyt świętego. Ale gdy zobaczyła, ile kobiet w sieci dzieli się historiami swoich babć, matek, ile z nich szuka prawdy w archiwach, w listach, w urywkach pamięci, zrozumiała, że to nie tylko jej historia. To historia tysięcy kobiet, które przez dekady były zmuszane do milczenia. I setek tysięcy dzieci, które żyły nie wiedząc, skąd naprawdę pochodzą. Opublikowała nagranie. W tytule napisała tylko „Prawda mojej babci i mojej matki”. W ciągu kilku dni film obejrzały tysiące osób. Pojawiły się komentarze, pełne współczucia, zrozumienia, wdzięczności. Kobiety pisały, że dzięki tej opowieści odważyły się zapytać swoje matki o przeszłość. Inni wspominali skrzynie, których nigdy nie otworzyli. Byli też tacy, którzy krytykowali, że po co rozdrapywać rany, że lepiej było nie wiedzieć. Ale Zofia nie żałowała. Kilka tygodni później, podczas spaceru po cmentarzu, stanęła przed grobem Danuty. Na płycie leżał świeży bukiet. Ktoś jeszcze tu był. Może sąsiadka, może ktoś z dawnych lat. Zofia uklękła i położyła na płycie małą kartkę. Napisała na niej jedno zdanie. Prawda nie leczy ran, ale pozwala oddychać. Wróciła do domu i długo patrzyła na fotografię matki. Teraz, znając jej historię, dostrzegała w niej nowe rzeczy. Uśmiech, który wcześniej wydawał się beztroski, teraz nosił w sobie cień. Spojrzenie, które wcześniej było ciepłe, teraz wydawało się głębsze, jakby znało więcej niż mówiło. Zofia wiedziała, że nie zmieni przeszłości. Nie o to chodziło. Chodziło o to, by się z nią zmierzyć, by zrozumieć, że miłość nie zawsze jest łatwa, Że czasem przychodzi w formie decyzji, nie uczucia. Że nie każda matka, która rodzi, potrafi kochać. I nie każda kobieta, która kocha, musi mówić o tym głośno. Pewnego wieczoru, przeglądając po raz kolejny papiery ze skrzyni, znalazła coś, co wcześniej przeoczyła. Małą karteczkę włożoną między dwie strony dziennika Danuty. Była tam tylko jedna linijka, napisana odręcznie, innym pismem niż reszta. Jeśli to czytasz, to znaczy, że jesteś gotowa. Zofia uśmiechnęła się przez łzy. Tak, była gotowa. Gotowa nieść tę historię dalej. Nie jako ciężar, ale jako lekcję, jako przestrogę, jako hołd. Dziś skrzynia nadal stoi na strychu. Zamknięta, ale niezapomniana, bo teraz już nie musi ukrywać prawdy. Teraz prawda żyje w słowach Zofii, w nagraniu, które stało się opowieścią dla innych, w dzienniku, który przechowuje w swoim pokoju jak relikwię. I w jej sercu, które choć naznaczone, bije spokojniej niż kiedykolwiek.